Witold Walawender. Witku, o już.
Panie Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Państwo prezydenci, wiceprezydenci, Wysoka Rado. Pewnie każdy z samorządów życzyłby sobie, żeby mieć nadwyżkę budżetową. Tak niestety nie jest i nie ma. Pan skarbnik wytłumaczył nam z taką dokładnością, dlaczego ten deficyt obejmuje nasz budżet, ale musimy sobie tutaj, szanowni państwo, uzmysłowić i uderzyć się w pierś, to są właśnie te nasze połownicze i, i koncertowe życzenia, gdzie są realizowane w budżecie i stąd się bierze deficyt. Przecież nie tak dawno jak wcześniej w uchwale tutaj mówiono, aby zatrzymać jedne środki, aby przywrócić kolejne, aby jeszcze znaleźć następne i tak dalej. Więc, szanowni państwo, musimy o tym wiedzieć, stąd się bierze deficyt. Ten problem dotyka nie tylko miasta Rzeszowa, ale wielu miast, szczególnie Unii Metropolii. I on jak na tę chwilę jest opiniowany przez Regionalną Izbę Obrachunkową pozytywnie, więc tutaj my jako radni Klubu Rozwój Rzeszowa nie mamy żadnych ani wątpliwości, że on jest dobrze prowadzony przez pana skarbnika i przez Wydział Finansowy, jeżeli chodzi o budżet. A sami składamy tutaj wiele wniosków do budżetu i prosimy, krytykujemy, jak ich nie ma, a jak się już znajdują, to sobie nagle przypominamy, że jest deficyt. Stąd się bierze, szanowni państwo. Dziękuję bardzo.